Leci czołówka, już zaczynamy. Wczoraj Rada Mediów Narodowych wybrała prezesa Telewizji Polskiej. O sytuacji w mediach publicznych, misji i roli, jakie powinny te media spełniać, będziemy rozmawiać z naszym gościem, panem Krzysztofem Skowrońskim, prezesem Stowarzyszenia Dziennikarzy Polskich i założycielem Radia Wnet. Witam serdecznie, panie redaktorze.
Dzień dobry.
Media publiczne muszą charakteryzować się niezależnością. Telewizja publiczna jest najważniejszym medium w Polsce. To pana słowa jeszcze w trakcie, nazwijmy to, kampanii czy ubiegania się o fotel prezesa Telewizji Polskiej. Od kogo lub od czego media publiczne powinny być niezależne?
Od reklamodawców i polityków. To są dwie największe zależności, czyli uzależnienie od pieniędzy i uzależnienie od świata politycznego. Ta niezależność nie oznacza, że media publiczne powinny być zupełnie na zewnątrz świata, odizolowane od świata, nie patrzące na politykę, ale decyzje powinni podejmować ci, którzy w mediach publicznych są zatrudnieni i ci, którzy są odpowiedzialni za to, jakie są media publiczne. Czyli od, od tych dwóch źródeł, tak? Jeżeli jesteśmy zależni, czyli wykonujemy polecenia klasy politycznej, no to wiadomo, że wtedy to nie są media, tylko to jest P R. A z kolei jeśli chodzi o reklamodawców, to sytuacja jest bardziej skomplikowana, ale oczywiście strumień pieniędzy i reklama też zabija pewną wolność opowiadania o świecie, tak? Jak reklamuje się duży bank, to już dziennikarz nie idzie do dużego banku, żeby się dowiedzieć, co w tym banku się dzieje i jak ten bank funkcjonuje, tylko ten bank jest objęty pewną tajemnicą. A tak na, na dobrą sprawę tym się różnią media komercyjne od mediów publicznych, że media publiczne powinny mieć ten świat otwarty, a dziennikarze powinni być w nim wolni.
To w jaki sposób zrobić, aby media publiczne miały ten świat otwarty, bo wiemy, że obecnie jednak finanse, które zapewniają jednak właśnie reklamy, są bardzo istotnym źródłem utrzymania Telewizji Polskiej.
To jest kwestia abonamentu, tak? Czyli w wielu krajach sytuacja materialna telewizji jest regulowana zupełnie inaczej niż w Polsce. W Polsce ta ściągalność abonamentu jest na bardzo niskim poziomie i, i koło na przykład
Nawiązuje tutaj pan do przykładu Wielkiej Brytanii, gdzie nawet za niepłacenie można pójść do, do więzienia?
na przykład Wielkiej Brytanii, tak, budżet B B C to jest około pięciu miliardów funtów szterlingów, budżet misyjny telewizji publicznej to jest trzysta milionów, tak, to jak porównamy te dwie, dwie sumy, to wiemy o tym, że B B C może dużo, dużo, dużo i jeszcze raz dużo więcej niż telewizja publiczna, ale to jest w rękach polityków, tak, to nie jest żaden prezes telewizji publicznej, nie jest w stanie e, przekonać czy wprowadzić takiej ustawy, która zagwarantuje dopływ pieniędzy do telewizji publicznej. No to politycy muszą zrobić, chociaż rola prezesa telewizji też w tym jest, tak? Bo uważam, że jeżeli e, ludzie byliby przekonani, że ta telewizja jest w ich imieniu, czyli w imieniu ludzi, którzy ją oglądają, to by chętnie na nią płacili. Jeżeli telewizja publiczna jest taka, jaka jest w tej chwili, no to ludzie patrzą, widzą dwanaście minut reklam w godzinie i pewne niedoskonałości, jeśli chodzi o narrację i opowieść o świecie, no to mówią, proszę bardzo, to jest taka sama telewizja jak T V N, więc na T V N nie płacę w moją reklamę, to i na telewizję publiczną nie muszę płacić, bo tu są reklamy i tu są reklamy, to jak ci mogą się utrzymać, to i ci mogą się utrzymać.
Kandydował pan również na stanowisko prezesa Telewizji Polskiej wczoraj, jeszcze rano, kiedy pan się budził. Jakiego scenariusza pan się spodziewał?
Gdzieś są dwa, dwa nurty myślenia. Miałem od samego początku tego konkursu. Znaczy faworytem tego konkursu był Jacek Kurski, dlatego że był człowiekiem, który pełni, pełnił funkcję prezesa telewizji publicznej. Najwięcej o tej telewizji publicznej wiedział. I w gruncie rzeczy jest człowiekiem z tego świata, czyli ze świata polityki. A ja jestem człowiekiem nie z tego świata, tak? Ja jestem człowiekiem ze świata dziennikarskiego, więc w gruncie rzeczy duży stopień nieprzewidywalności jest, tak? A politycy lubią jednak przewidywalność i to nie jest nierozsądne z ich strony, tak? Więc przystępując do tego konkursu, wiedziałem, kto jest faworytem. Oczywiście potem rozmaicie układały się emocje w czasie tego konkursu, więc jak się wczoraj obudziłem, to właściwie obudziłem się z dwoma nadziejami. Jedna nadzieja to, że zosta- zostanę prezesem Telewizji Polskiej, a druga nadzieja, że nim nie zostanę. I to ta nadzieja na to, że nim nie zostanę, właściwie emocjonalnie była silniejsza niż nadzieja na to, że, że zostanę prezesem telewizji publicznej.
To <clears throat> co było powodem, że jednak pan kandydował i no, jakoś musiał też chcieć zostać tym prezesem?
Chciałem, tak? To znaczy jest tak, że przez pięć tygodni właściwie codziennie reformowałem telewizję publiczną, tak? Codziennie w myślach wprowadzałem nowe programy, zastanawiałem się, co zrobić, w jaki sposób zreformować telewizję publiczną i byłem gotowy, tak? Bo od strony profesjonalnej czy od strony zawodowej, dwadzieścia cztery lata doświadczenia, jestem gotowy do tego, żeby wziąć odpowiedzialność za tak dużą firmę. I rzeczywiście, rzeczywiście tak, taką decyzję podjąłem, bo też miałem rozmaite informacje na temat tego, że jest taka potrzeba, żeby człowiek niezależny, żeby dziennikarz, żeby człowiek, który ma doświadczenie w kreacji, został szefem telewizji publicznej. Okazało się, że to był jeden z wariantów i inny wariant zwyciężył, tak? Ale ten wariant zwyciężył w konkursie, tak? Decyzja została podjęta. Taki był konkurs. Znaczy tutaj po prostu tak się Tak się stało. Decydenci uznali, że Jacek Kurski będzie najlepszym prezesem telewizji publicznej.
O tych decydentach za chwilę jeszcze będziemy rozmawiać, natomiast interesuje mnie to pytanie, czy ten wątek, który pan poruszył, gdyby pan został prezesem, zróbmy takie ćwiczenie na wyobraźnię, w jaki sposób pan by chciał odpolitycznić telewizję?
Jest jeden sposób, mianowicie dziennikarze, wystarczy, żeby poszedł dziennikarz kawałek w inną stronę, żeby ta telewizja przestała być telewizją upolitycznioną. W ogóle w telewizji, w dyskusji na temat świata jest za dużo polityki, tak? To znaczy mamy tej polityki i tych polityków codziennie dziesiątki, tak? Kiedyś mieć wywiad z politykiem to była, to było wielkie staranie dziennikarza, tak? A teraz to jest nie manufaktura, tylko fabryka wywiadów z politykami, tak? Jest absolutnie za dużo słów politycznych w mediach i prywatnych, i mediach publicznych, tak? Więc trzeba by dziennikarza zabrać ze świata, z ulicy Wiejskiej i zawieźć dziennikarza na wieś, tak? Żeby opowiedział o tym, co słychać u ludzi i żeby jeszcze jedno, jeszcze jedna ważna rzecz, tak? Telewizja musi być głosem tych, którzy mają mniej siły, tak? Czyli głosem ludzi, którego słuchają politycy, a nie głosem polityków, którego mają słuchać ludzie. Czyli trzeba odwrócić sytuację, tak? I to jest oczywiście proces odwracania sytuacji, a poza tym jest jeszcze pytania, tak? Którędy, jak, jaką drogą wędrują dziennikarze i co jest ważnego dla dziennikarzy, tak? Jakie, jakie są zdarzenia istotne, jakie są nieistotne. E, e,
No tak, o czym telewizja mówi, a o czym milczy na przykład.
A o czym milczy, tak? To, to nie wiem, kiedyś świętej pamięci kardynał Macharski powiedział, żeby zajmuj się, idź za ludźmi, którzy odgrywali wielką rolę w historii, a nie idź za tym, co jutro przestanie być aktualne, tak? Patrz na to, co istotne, spróbuj zobaczyć to, co istotne. Uważam, że e, telewizje w ogóle straciły ten charakter istotny, tak? I, i to można...
Te zmiany, o których pan mówi, rozumiem, że bardziej by dotyczyły tak naprawdę rozstawieniu akcentów, czyli mniej polityki w telewizji, ale czy dotykałyby też strukturalnych zmian? Przecież wiemy, że od y, kilkunastu już lat, y, patrząc się na historię, jak bumerang wracają reformy tele, telewizji związane jak zawsze z wyborami. Nowa ekipa, wybory, wymiana składu e, i nowy prezes.
Ja,
E, czy bez uniknięcia tych strukturalnych zmian coś by się rzeczywiście dokonało?
znaczy ja w ogóle nie, nie, bardzo, bardzo nie lubię słowa reforma. Uważam, że to jest e, słowo, które, tak, tak, które, które działa na ludzi po prostu jak płachta na byka, tak?
To tak potocznie jest nazywane, ale wiemy...
Dlatego, że e, słowo reforma po raz pierwszy dotarło do mojej świadomości w osiemdziesiątym roku, tak? I od tego momentu cały czas to słowo towarzyszy i cały czas coś reformujemy. Ja zaproponowałem Radzie Mediów, że nie słowa reforma używam, tylko słowo działanie używam, tak? Że przez działanie można zmienić telewizję publiczną i tym działaniem miał być program Polska na żywo, tak? Tylko Polska na żywo, wielki program telewizji publicznej, właśnie wyjście do ludzi w drugą stronę i tak dalej. Taka bardzo duża koncepcja, która miała, która miała być takim klinem, który się wprowadza do środka, tak jak gaz łupkowy się wydobywa, do środka struktury telewizji publicznej i wydobywa się energię ze środka, tak? I dzięki tej energii ta reforma struktury wewnętrznej telewizji miała następować nie zupełnie samodzielnie, ale że ona od dołu następuje, tak? A nie ta zmiana następuje od dołu, a nie jest zmianą strukturalną od góry, bo e, zmiany od góry przeważnie zatrzymywały się na górze i przeważnie psuły, a nie naprawiały i tak by powstawały redakcje.
To, panie redaktorze, bardzo
I jeszcze miałem jedną rzecz, bo to jest dla mnie ten, bo chciałem, bym powiedział, pewien zakład, tak? I wydawało mi się, że to jest atrakcyjne, ale oczywiście się przeliczyłem, tak? Że dziewięć miesięcy mi jest potrzeba na to. Znaczy dziewięć miesięcy na weryfikację, czy ten mój pomysł i sposób myślenia o telewizji publicznej jest taki, jakim powinien być, czy jest prawidłowy, czy nieprawidłowy. Więc chciałem nie na cztery lata, tylko na dziewięć miesięcy i po dziewięciu miesiącach powiedzieć, proszę bardzo, to jest moje dzieło, czy jest dobre, czy jest złe.
dziecko, można powiedzieć. Mhm. To brzmi bardzo ciekawie, ale patrząc na to, jak wygląda rzeczywistość, członkowie Rady Mediów Narodowych są wybierani przez polityków, albo to są czynni politycy, albo byli politycy. Czy dałoby się tak naprawdę tą ideę wprowadzić w rzeczywistość, kiedy wiemy, że no, dotychczasowa historia, za każdym razem nowa władza zmienia rządzących w telewizji.
No, jest, konkurs się skończył, tak? Jest odpowiedź na to pytanie, tak?
No i kto został prezesem? Polityk.
Został, został prezesem Jacek Kurski, który ma bardzo dużo talentów i bardzo dużo atutów, tak? To jest, to jest, to jest właśnie myśl, czy ryzykujemy, czy też idziemy pewnym, pewną autostradą, po której idą media publiczne od pewnego czasu. Wybrano autostradę, no bo autostrada jest wygodna i tam jest człowiek, czuje się bardziej bezpiecznie. I politycy chcieli czuć się bezpiecznie, bo co by się stało, gdyby okazało się po dziewięciu miesiącach, że nie trafiłem, tak? To by odpowiedzialność na nich spadła na polityków, bo powiedzieli, o proszę bardzo, dobra zmiana zepsuła telewizję publiczną, to dlaczego ryzykować, tak? W końcu to nie jest, nie jest kasyno, więc ja bym powiedział, rozumiem tok rozumowania członków Rady Mediów Narodowych, że wybrali Jacka Kurskiego i nie mam żadnego, żadnego, dziś już nie mam po tych dwudziestu czterech godzinach takiego żadnego smutku ani żadnego żalu.
Ale to nie kłóci się trochę z tą ideą pana jednak odpolitycznienia telewizji?
Znaczy,
Ja nawiążę tylko do słów samego już Właśnie <laughs> nowego, starego prezesa Jacka Kurskiego. W nawiązaniu o pytanie o polityczne aspekty konkursu odpowiedział: ja już wysiadłem z tramwaju o nazwie Polityka na przystanku Telewizja i to jest najbliższe lata moja pasja i nie komentuję żadnych zdarzeń politycznych. Niestety nie mam już z nimi nic wspólnego, a może stety. Czy polityk kilkunastoletni, tak, związany z wieloma partiami, ostatnio z Prawem i Sprawiedliwości, z Prawem i Sprawiedliwością, rzeczywiście można powiedzieć, że wysiadł z tramwaju o nazwie Polityka?
Wie pan co, no, deklarację trzeba brać na początku jako deklaracje prawdziwe. Powiedział, że wysiadł, to może, to może, to może, to może, to może wysiadł.
No, politycy są znani z tego, że dużo deklaracji dają.
Mam nadzieję, że wysiadł na przystanku, który nazywa się Telewizja Publiczna i zrobi wielką telewizję, tak? No bo wielka telewizja jest w pana interesie, w moim interesie, w interesie Polski, demokracji, więc mam nadzieję, że przecież ma bardzo dużo siły, bardzo dużo energii.
We wszystkich.
Był kiedyś bardzo dobrym dziennikarzem, potem był politykiem w jednej partii, potem w drugiej, potem wrócił do tej partii. Ma wszystkie przygody za sobą, w związku z powyższym też ma doświadczenie, tak? I też wie, jak z klasą polityczną rozmawiać.
Jeszcze, kończąc już ten temat, oceniając te y, kilka dobrych miesięcy sprawowania Urzędu Prezesa przez Jacka Kurskiego, pan ocenia to jako dobrą zmianę dla telewizji?
Trudną zmianę, tak? Ona, ona się nie, nie wykształciła jeszcze jako dobra zmiana, tylko to jest za mało czasu.
Za mało czasu jeszcze?
Znaczy, żeby
Ale początek dobrej zmiany?
Do, trzeba w to wierzyć, tak? Znaczy przystępowałem do, do konkursu, tak? Czyli, czyli z myślą, że tą zmianę można zrobić inaczej i tą zmianę można zrobić lepiej, tak? Że moja koncepcja i myśli i to środowisko, tak, które za mną stoi, jest tym środowiskiem, które w sposób inny, lepszy stworzy media publiczne, tak? Że moja droga jest tą drogą właściwą do mediów publicznych, a droga ze świata polityki jest drogą inną i być może mniej właściwą, tak? Że ta koncepcja, którą ja prezentuję, czy starałem się zaprezentować, jest tą, która jest, jakby bym powiedział, demokratycznie bardzo dojrzała, tak? Demokratycznie bardzo dojrzała. A tutaj jest szansa na dojrzałość, na tą demokratyczną dojrzałość.
Oglądając teraz telewizję, chociażby może główne wydanie wiadomości, pan obserwuje, że stały się one bardziej pluralistyczne, bardziej obiektywne. To, o czym mówi Jacek Kurski?
Nie, ja w, w, gdzieś ze słownika w ogóle położyłem kawałeczek dalej słowo obiektywny, tak? To chodzi bardziej, chodzi o rzetelność, tak? Czy są rzetelne, czy podają, czy podają fakty. To znaczy bardzo krytycznie Stowarzyszenie Dziennikarzy Polskich podchodziło do tego, co działo się w mediach przez wiele lat rządów Platformy Obywatelskiej. I to wahnięcie, które jest, bo widać to wahnięcie w, w, też w wiadomościach, tak? No, jest, jest może zbyt dalekie. Znaczy u, uważam, że wiadomości powinny zmniejszyć komentarz, a skoncentrować się na faktach, tak? Że za bardzo chcą postawić kropkę nad i, czyli powiedzieć temu, który ogląda wiadomości, co ma myśleć o tych zdarzeniach, które wiadomości komentują. Wiadomości powinny, to człowiek powinien zdecydować, ten, który ogląda, o tym, czy to jest na plus, czy na minus i co o tym sądzi, tak? Ma swój świat wartości i tak dalej. I telewizja, szczególnie wiadomości, bo programy publicystyczne to jest coś innego, szczególnie wiadomości powinny mu zostawić margines interpretacyjny, a nie kawa na ławę powiedzieć, a zobacz, to jest takie złe, a zobacz, to jest takie dobre.
Panie redaktorze, na koniec naszego programu komentarz do dzisiejszych wydarzeń. Organizatorki Czarnego Protestu zapowiedziały dzisiaj, że będą protestować tym razem pod domem Jarosława Kaczyńskiego. Poseł Kaczyński zagląda nam do łóżek, my tylko zajrzymy mu przez płot. Oczywiście, oczywiście powiemy mu też kilka słów, bo wygląda na to, że Czarny Poniedziałek nas nie usłyszał. To nawiązania, to w nawiązaniu do słów samego prezesa Kaczyńskiego, który zapowiedział, że no właśnie, będzie dążyć jednak do zmian również w ustawie aborcyjnej.
Komentarz, no, to, to, znaczy cała sytuacja jest bardzo, bardzo złożona i to jest element bardzo brutalnej walki politycznej, tak, wszystkie, wszystkie takie rzeczy, które się, które się pojawiają. Nie, s, s, strona czarna nie słucha strony kolorowej, czyli nie słucha tego, co mówią politycy, nie słucha deklaracji. Jest to część takiej bardzo dużej i poważnej bitwy, która rozgrywa się w Europie i część bardzo poważnej bitwy cywilizacyjnej, która odbywa się w, w Polsce. Ja o tym, o tym nie wiedziałem. To jest próba naruszenia miru domowego i próba sprowokowania reakcji, do której będzie można jeszcze większy protest przyłożyć, tak? No bo jak będzie reakcja, no to jest, to jest rodzaj prowokacji, tak?
No tak, można do, może dojść do eskalacji.
Prowokujemy, prowokujemy zdarzenia.
Pana zdaniem prezes Kaczyński będzie dążyć do zmian w ustawie?
Myślę, myślę, że, że tak, no, zapowiedział, tak, rząd zajmuje się pewną, te, pewnym przygotowaniem państwa na, do pomocy i to jest bardzo dobre, tak, że państwo będzie przygotowane i będzie dawało kobiecie tak, taki komfort myślenia o tym, co, co się wydarzy za, za, za kilka miesięcy, po, po dziewięciu miesiącach, a życie należy, życie należy chronić od poczęcia aż do, aż do, aż do naturalnej śmierci.
Tak.
To jest, to jest oczywiste i to nie jest pogląd To nie jest pogląd Kościoła katolickiego, tylko to jest po prostu czysta, czysta prawda. I to, że taka czysta prawda jest podważana, tak, biologiczna, każde, no, bo wszystko jedno, no, bo to, ten, to jest, to jest najbardziej zdumiewający, najbardziej zdumiewająca część dyskusji publicznej w Europie.
Dziękuję bardzo panu za przybycie do naszego studia. Przypomnę, naszym gościem był Krzysztof Skowroński, prezes Stowarzyszenia Dziennikarzy Polskich i Radia Wnet.
I Radia Wnet. I Radia Wnet.
Państwu dziękuję za uwagę. Zapraszam do subskrybowania naszego kanału na YouTubie i do zobaczenia.